Nagroda Zaufania Złoty Otis ma dzisiaj urodziny, dwudzieste, dwudzieste urodziny i to jest naprawdę dojrzała nagroda. No, największą zasługę w tej wspaniałej inicjatywie ma oczywiście redaktor Paweł Kruś, który jest no, duszą i jednocześnie ciałem tej organizacji i osobą, która najwięcej pracuje, no, wspomagany przez całą swoją rodzinę. Dzisiaj jego wspaniała małżonka i, i dwóch synów. I to zgromadzić przez dwadzieścia lat tak znakomite grono naprawdę luminarzy polskiej medycyny, bo to sześćdziesięciu profesorów wszystkich generacji i wszystkich pokoleń, no to jest niezwykłe dzieło. Ja tylko po-, przypomnę, że redaktor Paweł Kruś jest synem znakomitego polskiego lekarza, można nawet powiedzieć ojca polskiej patomorfologii, świętej pamięci profesora Stefana Krusia. Ale mama Pawła, pani doktor, również była cudownym lekarzem i wychowała całe pokolenia polskich lekarzy. I tutaj są uczniowie. Syn nie poszedł w ślady rodziców, lekarzem nie jest, ale cały czas jest sercem, duszą i, i, i z pełnym zaangażowaniem ze światem lekarskim, a przede wszystkim z pacjentami. I wydaje mi się, że to święto, co tutaj może tak do końca nie wybrzmiało, to jest niezwykły, naprawdę niezwykły sukces Pawła Krusia, jego żony, jego synów i całej rodziny Krusiów, bo to jest rodzina, która naprawdę, jeśli chodzi o polską medycynę i opiekę zdrowotną, no bezprecedensowy wkład wniosła. Bardzo dziękuję.